Kiedy w maju ci młodzi ludzie zasiedli nad maturalnymi arkuszami, by dowieść swojej dojrzałości, nie spodziewali się, że wyniki egzaminów będą jak kubeł zimnej wody.
Rzeczywiście matury w tym roku nie wypadły najlepiej i chyba główną przyczyną tego stanu jest matematyka, która po raz kolejny dała znać o sobie.
W Polsce maturę zdało 71% uczniów. Na tym tle lubuskie z 74% wypadło najlepiej w kraju. Zielonogórzanie jeszcze wyżej, zdało 78%.
Jesteśmy pierwszym miastem, jeśli chodzi o okręg, ponieważ wyprzedziliśmy i Poznań, i Szczecin, i Gorzów.
Wśród liceów najlepiej wypadły jedynka i czwórka, ze szkół technicznych budowlanka. Teraz przed absolwentami kolejny twardy orzech do zgryzienia. Dokąd na studia? W biurze rekrutacji UZ już kolejki. Studenci INSPE wybierają spośród ponad 50 kierunków.
Trójką, że tak powiem, można powiedzieć, wojującą, tak, o ten podest, to jest logistyka, to jest pielęgniarstwo i prawo.
Tegoroczna maturzystka Małgorzata Górecka stawia na bezpieczeństwo narodowe.
Jest tutaj najbliżej i myślę, że jest najlepszą uczelnią moim zdaniem. Nie muszę nigdzie jechać daleko od rodziny. Na miejscu myślę, że i dobrze ukończę ten kierunek i znajdę pracę.
Ale zanim postawimy na miejscową uczelnię, warto zasięgnąć opinii ekspertów. A te są podzielone.
Fajna uczelnia, polecam.
Jakbym mógł, to bym w ogóle zaczął studiować na innym uniwersytecie niż tutaj w Zielonej Górze.
A dlaczego?
Ciągle pod górkę profesorowie robią, dziekanat, wszystko. Nie polecam.
Z Uniwersytetu Zielonogórskiego zadowolony jest Hiszpan Jesus Jiménez Moreno, który od 9 miesięcy studiuje tu angielski w ramach programu Erasmus. Ba, Jesus zdecydował się zostać nawet twarzą uczelni.
Największe wrażenie zrobił na mnie poziom wiedzy wykładowców. Nie spodziewałem się, że będą mieli takie umiejętności, jeśli chodzi o literaturę angielską czy historię.
Jesus pojutrze wraca do domu. W przyszłym roku akademickim jego miejsce zajmą tegoroczni maturzyści. Na składanie dokumentów w pierwszym naborze mają czas do 5 lipca.